Dziś w odcinku zadamy jedno z najczęściej zadawanych pytań przez rolników. Orka czy bezorka pod rzepak? Na przestrzeni lat zauważyliśmy bardzo dużą zmianę, jeżeli chodzi o narzędzia uprawowe w gospodarstwach. Pojawiły się nowe maszyny, które odpowiadają na cele, które zostały im postawione. Agregaty do uprawy bezorkowej miały za zadanie przyspieszyć prace polowe oraz trochę zredukować koszty paliwa. Z kolei pług to dobrze znana nam maszyna w gospodarstwie, która od ponad 100 lat spełnia swoją podstawową funkcję, a mianowicie przygotowanie pola pod kolejne zasiewy. Zatem kto powinien odpowiedzieć nam na pytanie, jaki typ uprawy wybrać w swoim gospodarstwie? To gleba odpowie nam na wszystkie pytania. Tyle, ile rodzajów gleb w Polsce i warunków klimatycznych, tyle mamy przepisów na to, w jaki sposób ją uprawiać. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam strategie, jakie przyjęliśmy w naszym gospodarstwie podczas przygotowania pól pod zasiewy rzepaku. Przygotowanie pól pod zasiewy rzepaku powinno rozpocząć się już podczas zbioru rośliny poprzedniej. To, w jaki sposób rozłożymy resztki pożniwne na polu, to w jaki sposób zostaną one wymieszane razem ze ścierniskiem, determinuje później to, w jaki sposób będziemy uprawiać tę glebę, a na sam koniec, w jaki sposób rzepak będzie wschodził. W Jakubowicach mamy dwa przedplony. Jest to groch, który zbieraliśmy na zielono, oraz pszenica. Strategie, jakie przyjęliśmy do upraw tych dwóch przedplonów, to uprawa bezorkowa po grochu oraz uprawa orkowa po pszenicy. Po zbożach w Jakubowicach uprawę, którą wykonaliśmy zaraz po zbiorze pszenicy ozimej, było talerzowanie. Głębokość, jaką wybraliśmy, to około 7 cm. Bardzo płytko wymieszana wierzchnia warstwa gleby wraz ze słomą utworzyła warstwę mulczu, który chroni przed utratą wilgoci. Zabieg pozwolił również na skiełkowanie samosiewów zbóż, co ułatwi nam walkę z tymi chwastami. Po grochu uprawa bezorkowa agregatem Vaderstad TopD, mały udział resztek pożniwnych, dobrze rozpróchniona gleba przez korzenie grochu, głębokość 22 cm i efekt, po którym można bezpośrednio użyć siewnika. Natomiast po zbożach zdecydowaliśmy się na użycie pługa. Dlaczego? Mieliśmy do czynienia z bardzo dużym udziałem resztek pożniwnych, ponieważ zbiory w tym roku były bardzo trudne. Zboża wyległy i kombajny miały problemy z równomiernym rozłożeniem resztek. Natomiast udział wilgoci w glebie, który dzisiaj widzimy, jest bardzo niski, dlatego chcemy uzyskać to poprzez odwrócenie warstwy gleby do góry i jak najszybciej zasiać w tym rzepak. Zatem w jaki sposób przeprowadzić te siewy, w jakich warunkach i jaką przyjąć obsadę? Zobaczmy w następnej części odcinka.
Celem tych wszystkich zabiegów przygotowania gleby do zasiewów było utrzymanie wilgoci w glebie. Pole na pierwszy rzut oka wygląda, że jest bardzo mocno przesuszone. Wpływ na to miały zeszłotygodniowe jakby upały i faktycznie ta warstwa, która jest na wierzchu, jest bardzo przesuszona. Natomiast pod spodem, tam gdzie umiejscowiamy rzepak, na około 2-3 cm, mamy podaż wilgoci. Chcemy wykorzystywać tę wilgoć, która jeszcze jest w glebie, do tego, aby rzepak mógł szybko skiełkować. Czekają nas duże ulewy w przyszłym tygodniu i najlepiej jakby ten rzepak pojawił się przed tymi ulewami. Pola w Jakubowicach niestety mają tendencję do zasklepiania się po opadach i niestety rzepak ma bardzo duże trudności ze wschodami. Od lat przesunęliśmy te siewy właśnie na termin około 20 sierpnia, aby uniknąć tych zasklepień, które uniemożliwiają rzepakowi wschody. Te wczesne, jak na ten rejon Polski, siewy mają swoje plusy i minusy. Jednym z plusów jest właśnie wykorzystanie wilgoci, która jest jeszcze w glebie. Dwa, gdy jest cieplej i mamy cieplejsze noce w sierpniu, rzepak dynamicznie rośnie i tym samym ucieka przed żerowaniem pchełki. Warunki, jakie mamy w polu, wymuszają na nas natychmiastowe użycie herbicydów. Chcemy jeszcze wykorzystać ten minimum wilgoci w glebie i od razu po siewie aplikowaliśmy metazachlor razem z chlomazonem. Dodatkowo dołożyliśmy tam adiuwant Inex A, który ma jeszcze zatrzymać te substancje w glebie. Natomiast z minusów to oczywiście długa ekspozycja rzepaku na polu. Będziemy musieli spoglądać na ten rzepak i regulować go odpowiednio do jego faz rozwojowych. Czy będzie to jednokrotna regulacja, czy może dwukrotna regulacja, zobaczymy w najbliższym czasie w odcinkach News Osadkowski.